Hej, cześć, witajcie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku na moim kanale. A w dzisiejszym odcinku przychodzę do was z odcinkiem takim halloweenowym. W dzisiejszym odcinku trochę porozdaję, w sumie dawno chyba na odcinku nic takiego nie robiłem. Także w dzisiejszym odcinku popytamy graczy, czy podczas Halloween wybraliby cukierek czy psikus. Także w zamian za odpowiedź będziemy dawali jakieś upominki. Upominki będę losował przez koło, aby to w miarę było uczciwie. Także mam nadzieję, że pomysł wypali, że będą jacyś gracze na czatach. Także zaczynamy. Przed zaczęciem tego odcinka zapraszam Was do dania łapki w górę, subskrypcji mojego kanału wraz z dzwoneczkiem, aby nie przegapić nowości. Zapraszam również do dania komentarza wraz ze swoim nickiem, ponieważ macie tutaj rozdanko na coś z kolekcji. Tutaj macie osobę, która wygrała w poprzednim rozdaniu. Bardzo, ale to bardzo Ci tutaj gratuluję. Zapraszam również do wsparcia kanału. A my zaczynamy. Dobrze, więc idziemy tutaj na czaty i zobaczmy, czy ktoś jest aktywny. Na razie nikogo nie widzę. Mam nadzieję, że zaraz to się zmieni i jest jedna osoba. Także do niej napiszmy. Ma 25 level, więc w sumie level tutaj nie ma znaczenia. Także może na to nie zwracamy uwagi i napiszmy. Dobra, wysyłamy tutaj wiadomość. Mam nadzieję, że jest dobrze napisana, bo coś mi się tu pozłączało. Tu jest kolejna osoba, druga jeszcze. O, tu jest chyba trzecia. Ok, jest sporo, widzę tutaj ludzi i nam odpisała pierwsza osoba. Także zaraz wylosujemy jej jakiś upominek. Tutaj jeszcze napiszę do tej osoby i zobaczmy, co nam się tutaj na kole wylosuje. I jest to prezent szafy. Wyślijmy. Wyślę jakiś chyba unikat z tygodnia, będzie tak najbardziej neutralnie. Chyba że mam jakieś włosy albo coś takiego fajniejszego. Zobaczymy. Zobaczymy. Dobra, wyślijmy włosy wodne z tygodnia Unii. I odpiszmy tej osobie, by sprawdziła prezenty. Nie wiem, czy to się wysłało, czy nie. Wysłało się, ale reszta osób nam nie odpisuje, także czekam na więcej odpowiedzi. O, tu widzę, osoba ma styl halloweenowy, ubrany look.
Jezu, to pomieszałem. Przerzucić jakoś wtopę. Źle sprawdziłem wiadomości. Mam nadzieję, że ona zignoruje tą pierwszą. Albo wcale nie odpowie. Okej, dostałem odpowiedź tutaj od osoby, także wylosujmy jakąś nagrodę. I jest to prezenty z listy życzeń. Dajmy jakieś prezenty z listy życzeń. Jeśli ma w ogóle listę życzeń, jeśli nie, to wylosujmy jeszcze raz chyba. Błagam, żeby miała. Okej, więc chyba raczej nie ma, także wylosujmy coś innego. I jest to kolekcja, także ta osoba miała szczęście. Także dajmy jej tutaj coś z kolekcji. Akurat poprzesyłałem sobie kilka rzeczy. Ile MSP mi na to pozwoli. Dobrze, otworzę jedną z przesłanych rzeczy. I wyślejmy może czapkę Ink na sam początek. Otworzę. I tutaj sobie dajmy. Tutaj w ogóle osoba na mnie napisała, ale to może zaraz jej odpowiem. Dobrze, więc nie wiem, czy dostaniemy resztę odpowiedzi, także ja dalej tutaj szukam ludzi, którzy może będą chcieli z nami, znaczy nam odpowiedzieć na pytanie. Cukierek albo psikus. Na głównym chyba jest mało. A, dobra, widzę. Czy ta osoba, bo widzę że tutaj jakieś interakcje na czacie. Także może nam odpowie na pytanie. Osoba nam podziękowała, także fajnie. Pierwsza taka, wydaje mi się, że bardzo fajna reakcja. To mam nadzieję, jest dobrze skopiowane, muszę przemyśleć. Jest dobrze skopiowane. Tutaj nam osoba odpisała, że wybrałaby psikusa. Ja sobie to w ogóle wyłączę na razie ten czat. I poczekam, może nam tę osobę podpisuje, bo trochę jednak napisałam, a tutaj mam raczej ograniczoną. Także wybrała osoba psikusa, więc wylosujmy jej nagrodę, jaką dostanie ode mnie. I jest to prezent szafy. Tak samo dam jej chyba unikat taki z tygodnia. Chyba że mam jakieś ładniejsze, jakieś włosy czy coś. Zobaczymy. Coś takiego, żeby to w miarę wyglądało. O ile MSP mi pozwoli, dzisiaj niestety są lagi. Na moje nieszczęście. Albo nie wiem, co się dzieje. Dobrze, dajmy tą sukienkę Rio. I odpowiedzmy, żeby dać już prezenty. I ja poczekam na odpowiedzi jakieś i...
Ok, odpisała nam tutaj jeszcze jedna osoba. Także mu tutaj też coś wylosujmy. I jest to również kolekcja. Także otwórzmy tam jeszcze spódniczkę Pixel i ją podarujmy tutaj osobie, że wysłana. Także ja Wam dziękuję za obecność. To na tyle, pa pa!